Cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Łukasz and welcome back to Yes Your Grace Snowfall. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do Yes Your Grace, tak, wasza wysokość. E, pierwszy odcinek pojawił się jakiś czas temu, także zabieram się za nagrywanie kolejnego, w którym będziemy mieli do czynienia z kolejnymi petentami. Mam nadzieję, że będę dobrym władcą, bardzo sprawiedliwym i uda mi się ogarnąć, czy ktoś mnie próbuje tutaj naciągnąć, czy moje królestwo będzie dobrze prosperowało, czy też nie, ale też musimy zająć się misjami głównymi, jak i misjami pobocznymi, także e, moi drodzy, e, jesteśmy tutaj w sali tronowej, tutaj na tronie siedzimy, także pierwsza jest nasza chyba żona.
Samaniona.
Zastanawiam się, jak Tymo się aklimatyzuje. Wydaje się cały czas taki nieśmiały w stosunku do mnie. No okej.
I Samanama.
Cedani powinna się nim zaopiekować, ale wydaje się, że chodzi z głową w chmurach, a ja mam pełne ręce roboty.
Abo
Sprawdzę, co u niego, gdy tylko znajdę wolną chwilę. Dobra, uciekaj, typiaro. E, moi drodzy, jeżeli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę i komentarz, a ja lecę tutaj e, się ogarniać z petentami.
Dabayo.
Królowa zawsze myśli najpierw o innych, a o sobie na samym końcu.
Abowa.
Lepiej sprawdzę też, jak ona się miewa. Dobra, następna typiara. Dzień dobry.
Nabora.
Przychodzę z poważną sprawą, wasza wysokość.
Ahiuroba.
Nazywam się Janka, handluję wszelkimi rodzajami błyskotek i artefaktów. I ostatnio rzadkimi stworzeniami. Mm, mów dalej.
Owa.
E, niech zgadnę, gobliny, gryfy.
Iro.
Jakby to ująć?
Niro.
Łabędzie ukradły moje lwy. Lwy? Serio? E, dobra, posłuchajmy cię.
Owa.
Zapowiada się <laughs> świetnie. Dajcie mi tylko popcorn i kolę.
We bye.
Pozwól, niech zgadnę. Łabędzie zioną ogniem. Lwy potrafią latać?
Ana.
Nie, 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 nie. Wszystko wyjaśnię, wasza wysokość.
Anabora.
Słyszeliście o łabędziach, prawda? Tym słynnym gangu bandytów? Aha, myślałem, że chodzi o ptoki.
Amanoma.
Przewoziłam kilka lwów dla jednego z lordów, gdy łabędzie napadły mnie na drodze.
Ibo.
Teraz po lwach ani śladu. E, łabędzie?
Parabi.
E, niezbyt zastraszająca nazwa dla gangu, jeśli mam być szczery.
Abora.
O, to doprawdy paskudna banda.
Ora.
Uprzejmi, ale paskudni.
Baba ya wo.
Słyszałem o nich, ale czy oni nie mieli plądrować ziem gdzieś daleko na zachód stąd?
Wa obai.
Eleganccy bandyci okradną cię, a potem zaraz przepraszają, jakby przeprosiny coś zmieniały.
Owa.
Nahiro.
A potem zaraz przepraszają. Tak jest, tak jest, kurka wodna. Dokładnie tak zrobili.
Ana.
Szczerze mówiąc, doceniam ten gest, ale nadal chcę odzyskać moje lwy.
Niro.
No dobra, lwy?
Ubai.
E, nie sądziłem, że w Davern są lwy.
Oba.
To było zamówienie z Karadur, wasza wysokość.
Amanoma.
Myślałem sobie, kto będzie na tyle zuchwały, by atakować powóz pełen warczących lwów.
Ora.
Jak się okazało, łabędzie, wasza wysokość.
Na.
Lwy są w końcu bardzo cenne. Czyli chodzi faktycznie o lwy, tak? Czyli co, ja muszę sobie poszukać tych lwów? Czy ty chcesz mnie oskubać, ty piaro?
Kababoy.
Ty jesteś pogromcą lwów, Janka. Jak ja mam ci być w stanie pomóc?
Nahiro.
Co najmniej trzy lwy uciekły z klatek, gdy łabędzie zaatakowały mój powóz.
Boba.
Jedyne, o co proszę, to by się z nimi zarozglądać.
Anamona.
Jeśli wasi agenci któregoś zobaczą, proszę dać mi znać, gdzie to było.
Manoma.
Ja się zajmę resztą i zrekompensuję wam poświęcony czas i wysiłek.
Mana.
Tawerna na północ stąd może być dobrym punktem na rozpoczęcie poszukiwań. Z pewnością ktoś coś widział, ale bo moglibyście sami ich
Manoma.
Wiwa.
poszukać. No dobra, zobaczę, co się da zrobi.
Ba.
Doceniam to.
Nahiro.
Jeśli będziecie czegoś potrzebować, wysokość wasza, znajdziecie mnie na murach. Okej. Z przyjemnością zaprezentuję mój asortyment świecidełek i innych przydatnych przyrządów.
Malaya.
No może się mi jeszcze ona przydać, może będzie miała zasoby do kupienia, jak len i inne rzeczy, które musi, muszę zebrać do końca tygodnia trzeciego. Dobra, nie odrzucam jej. O, mam nową lokalizację, nowy wpis, także ona myślę, że jest cenną e, osobą. Dobra, kolejny petent. Dzień dobry.
Water.
To tragedia! Wasza wysokość, wszystkie dzieciaki.
Da da boy.
Dzieci w naszej wsi zachorowały, wasza wysokość, są całe pokryte krostami.
Wa.
Wysypka?
Hada
Ta, zawsze taka sama. Najpierw to jedna czerwona plama, potem całe mnóstwo czerwonych krostek.
Um da.
Potem występują gorączka, swędzenie. Błagam, wasza wysokość, rodzice wychodzą z siebie.
Obayawa.
Wasza wysokość, to idealne zadanie dla naszej wiedźmy.
Iwawa.
Ma talent do leczenia chorób. Okej. Naciśnij przycisk restart, by ponownie rozpocząć alokację zasobów. Naciśnij przycisk klepsydry, by kazać petentowi wrócić do kolejki. No nie, no nie będę mu dawał e, ten e, banę, że tak powiem, bo to brzmi naprawdę e, prawdziwie i to moim zdaniem nie jest scam. Dobra, ten jest dyscyplinowany, ale na przenikliwa, e, doświadczona. Ja muszę mieć aż e, trzydzieści czterdzieści, czyli jakbym wysłał całą wiedźmę, no to mam jeszcze tego typiarza, nie? Okej, dobra, w porządku, potwierdźmy. Dobra, zadowolony klient, dwadzieścia pięć do dobrobytu.
Da ba de ba da wo.
Nasza nadworna wiedźma bardzo dobrze zna się na chorobach i medycynie. Z pewnością pomoże uśmierzyć ból.
Oh, hey, da da.
Zaprawdę wasza wysokość jest miłosiernym władcą. Nadchodzi sroga zima, ale najmniejsi z nas nadal potrzebują opieki. No, moi drodzy, jeżeli chodzi o dzieci, które chorują z nieznanych przyczyn w tym średniowieczu, z braku higieny na przykład, no to zawsze dobrym władcą jest pomóc.
Da da he.
Dziękuję, wasza wysokość, wasza dobroć przyniesie dzieciom ulgę. Dobra, typ zadowolony, ja zadowolony, dobrobyt do e, królestwa wpadł. Dobra, a ty, panie kolego? Wasza wysokość, proszę mnie wysłuchać.
Wiem, że ludzie zazwyczaj nie dbają zbyt o koty, ale ja mojego kocham. Rolnik zza płotu zaczął ją wabić do siebie i karmić jakimkolwiek syfem, który ma w domu. Wraca coraz rzadziej i rzadziej, a jak już wróci, widać, że jest coraz grubsza. Wiem, że nadchodzi zima i że taki problem brzmi luksusowo, ale martwię się o jej dietę. Proszę, wyślijcie kogoś, żeby uporał się z moim sąsiadem, albo dajcie mi coś, co pozwoli mi sobie z nim poradzić. Hmm. Do wykonania tego zadania potrzeba jest więcej czasu agenta. Zatwierdź agenta kilka razy, by osiągnąć poziom sukcesu. Okej, rozumiem. No dobrze. Gruby kot. Czy to jest scam, czy to nie jest scam? No myślę, że jeżeli chodzi o zwierzęta, to nie będzie raczej scamu, bo to nie są jakieś magiczne zwierzęta czy coś, rozumiecie, o co chodzi. A tutaj dobra, jest choroba, to nie. Tak, choroba. E, czyli mógłbym dać te wino na wszystkie cechy, jeśli cecha agenta to uzależniony, ten jest zdyscyplinowany czy nie. Tego nie będę się pozbywał. Ehm, a może tak, czekajcie, czekajcie, zresetuj. A tego jakbym wysłał raz i dwa, to też nie. To mam sześćdziesiąt. Raz, dwa, no też nie. A wino jedno, wino drugie, wino trzecie, czyli też mi to nie, nie będzie pasowało. A jak zrobię tak i tak, też nie. A jakbym dał jedno wino i tą wiedźmę w sam raz będzie ok. Muszę, wiecie, dobrze tymi zasobami prosperować, żeby mi niczego nie zabrakło.
Abo.
To powinno załatwić problem. Tak, z pewnością. Dziękuję, wasza wysokość. Dobra, jeszcze dwójka mi została. Co tym razem, panie rolniku, byś chciał ode mnie? Dzień dobry panu.
Pofina pe.
W trudnych czasach piękne rzeczy są jeszcze ważniejsze, czyż nie, wasza wysokość?
E combinato.
Jestem kowalem z zawodu. Moja kuźnia dostarczyła napierśniki dla królewskiej armii, ale zawsze pragnąłem tworzyć bardziej finezywne rzeczy.
Sino pre.
Chcę nauczyć się sztuki złotnictwa.
Ma ese bano.
Co byście powiedzieli, wasza wysokość? Pomożecie mi rozbudować kuźnię, bym mógł moje talenty przekuć w srebro? O, masz w inwentarzu przedmioty, które odpowiadają cechom tego zadania. Wybierz przedmiot, by zaoferować go petentowi. Mam młotek, praca z narzędzia. Dobra, i teraz mogę chyba tego tutaj dać, dokładnie tak. Potwierdź, to nie jest scam żaden. Niech sobie tutaj kowal kowali.
Bayo.
Proszę, to na dobry początek.
Manoto apino.
A może mi się to zwróci, wiecie, o co chodzi, nie? Dobrobyt wpadł, także gitara. Wiekuiste podziękowania, wasza wysokość. Chcę jedynie oddawać cześć sile dawien przez sztukę, bo to jedyny sposób, jaki znam. Okej, dobra. Pomaganie petentom i wypełnianie zadań zwiększa twoje wpływy, czyli to środkowe. Wypełnianie paska wpływów podniesie twój poziom królestwa. No dobrze, to jest logiczne. I została mi ta wieśniaczka.
Dile.
Halo, dzień dobry.
Błagam, pomóżcie! Fragment nieba się zawalił.
Bawa.
Uspokój się. Co masz na myśli?
Ka ina
Pracuję ja ci w polu, nie wadząc nikomu, gdy nagle wielki dymiący kawałek skały uderza w moje pole.
Ila.
To nadleciało znikąd.
Hana u hida.
Tak, U F O może, kurde. Całe szczęście, że nie spadł na mnie, ale kilka moich krów jest z nich teraz mielone.
Uka ahta.
Proszę, pomóżcie, wasza wysokość. Muszę kupić kilka jałówek i uporządkować
Ha.
Bai bai.
pole. Wasza wysokość, wygląda na to, że nie mamy wystarczającej ilości zasobów, by pomóc tej osobie.
Arabai.
Czasami nie da się pomóc wszystkim.
Bayawo.
Odeślijmy tego wieśniaka i miejmy nadzieję, że sobie poradzi. O Jezus Maria, tak dużo! No, no cóż, no trudno, no odmów. No, happiness mi spadło, no ale no nie miałem innego wyjścia, bo cholera jasna, no nie mam żadnych zasobów, ale aż dziesięć?
Kabawa.
Skała z nieba? Brzmi jak coś, nad czym nie mam kontroli.
U akdila.
Przykro mi. Ale co my mamy począć, wasza wysokość? Będziemy głodować tej zimy.
Ila.
Co za leniwy król. No dobra, no. Wszystkim nie jestem w stanie pomóc, no ale siła wyższa, nie? No dobra, okej. Chyba nic już więcej tutaj nie ogarnę. Weźmy sobie ma-, mapę regionu, mapę królestwa. Mogę gdzieś tutaj iść? O, tutaj mamy e, jakieś zadanie w sypialni, tak, bo miałem iść się udać do mojej kochanej żony, co ona ode mnie potrzebuje, także chętnie to zrobię teraz. Halo, dzień dobry, pani C, pani, nie wiem jak ona miała. E, ukochana, chciałem sprawdzić, jak się masz.
Abiwa.
O, zaczaiła, że przyszedłem.
Nima.
O, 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 przestraszyłeś mnie!
Ana.
Chyba się zdrzemnęłam.
Banu.
Przepraszam, że cię obudziłem, kochanie.
Ima kinama.
Nic się nie stało. Po prostu maleństwo nie może znaleźć sobie wygodnej pozycji.
Wa.
Jak się masz? Nasz syn. A mogę go tak samo nazwać, jak mogłem dać pseudonim tej naszej córce, Kartofelku, z tego co pamiętam. Eryk drugi, Edward. Edward mi się podoba.
Bai.
Jak się tam trzyma, Eddie?
Hoa.
Jak ty się tam trzymasz?
Kimona.
Mam nadzieję, że znajdziemy sposób, by wyleczyć jego przypadłość. Okej. Okay. Nikt o tym nie wie, prawda?
We bai.
Nie jest tak łatwo utrzymać to w sekrecie. Ludzie gadają.
Mo.
Jakub wie, że coś jest nie w porządku.
Anana.
Poza doktorem tylko my.
Amuna.
Jest to szczególnie trudne w przypadku Cedani.
Walama.
Wyobrażasz sobie, co by było, gdyby ludzie się dowiedzieli? Wolę się skupić na rozwiązaniu. Nareszcie, następca tronu.
Kabawo.
Nigdy nie sądziłem, że skończymy z dwójką małych dzieci.
Shanumaka.
<laughs> Zabawne. Latami starasz się o następcę tronu, a potem wychodzą jak bułeczki z piekarnika.
Unama.
Dziewczynka oraz chłopiec.
Mono.
Ale powinniśmy byli przewidzieć, że ten przeklęty rytuał będzie miał konsekwencje. Rytuał? Czyżby, kurczę, nie wiem, jakieś niepokalane poczęcie za pomocą wiedźmy czy coś, jakieś gusła? Uważaj na siebie, kochanie.
Ibai.
Tyle już przeszliśmy, z tym też sobie poradzimy.
Abowa.
Mury są niemal odbudowane, posterunek jest prawie gotowy.
Wadarabiwa.
Jak poradzimy sobie z Jakubem i Kawką, skoncentruję się w pełni na tobie i księciu.
Mo kyonoma.
Wiem, że trudno jest zbalansować między problemami królestwa i potrzebami naszej rodziny. Masz rację. Poradzimy sobie. Porozmawiam z tobą później.
Bawa.
Uważaj na siebie, kochanie. No dobra, okej. Ty nie masz już nic do mnie do zrobienia. Dobra, tutaj mam jakieś e, zadanko poboczne, także chętnie się tutaj udam do sali obrad. Co tym razem? Chyba z tym... E, nie, to jest Cedani, to, to jest nasza córeczka, ona ma coś do nas. Tak, ojcze? E, twoja mama prosiła, by sprawdziła się miewasz. Nie pakuj się w kłopoty. Dobra, weźmy to.
Awo.
Dzieci grzecznie się zachowujecie?
Tatidi.
O, dobrze, że tu jesteś, ojcze.
Katawa.
Mam pomysł, jak porządnie przywitać Asalię. Chcesz zobaczyć? Eee, naturalny kartofelku.
Atong.
Daj z siebie wszystko.
Ona.
Tymo, jak jak ćwiczyliśmy, dasz radę.
Kubo.
To będzie pojedynek? O? Hmm? Czy? Hmm? Może? Hmm? E? Ja lubię wodę!
Uste.
Prawie! Daj mi spróbować. To nie w porządku. Zaskoczyłaś mnie.
Ofu.
Ha, ha, ha! Wasza wysokość! Co to był za długi dzień? Jeśli byś mógł? <laughs> Czy mógłbyś podać mi ten kubek, wasza wysokość?
Lu Alakani.
O, jestem taka spragniona.
Hmm.
Mm, no, co ty, kurka wodna, co?
Dabayo.
Czy życzyłaby sobie pani, żebym nalał jej odrobinę wina? Tego zatrutego wina? Jak on merda tym, kurde, ten.
Abowa.
Czy może spodziewasz się, że coś z tym kubkiem się stanie? O, zapomnieliśmy wlać wodę.
Mane.
To jest za trudne.
Mo.
Powinniśmy byli poprzestać na czytaniu.
Talaka.
Masz rację, to nie jest wystarczająco dobre.
Mokush.
Ojcze, co myślisz?
Katawa.
Czy to zaimponuje Asali, gdy przyjedzie? Eee, martwisz się?
Abate barawo.
Twoja siostra ucieszy się na twój widok. Nie przejmuj się za bardzo tym, by jej zaimponować.
Adabo.
Poza tym jesteś pewna, że chcesz powitać siostrę Figlę?
Ubla.
W listach zawsze nazywał mnie małym pierożkiem.
Uwe.
Minął ponad rok, odkąd wyjechała w poszukiwaniu przygód. Muszę jej udowodnić, że nie jestem już małą dziewczynką.
Uhuru.
Asalia była królową Filgi. Figli, przepraszam. Jedyny sposób to ją pokonać jej własną bronią.
Ofu.
Mam dzięki tobie dużo do przemyślenia. Dziękuję, wasza wysokość.
Alakani.
Chodźmy, Tyma. Czas się zastanowić, czy możemy wymyślić coś bardziej wyszukanego.
Może poprosimy domowoi, domowoi o pomoc.
Ława
Ojciec powiedział mi, że może być odpowiedzialny za wszelkie nieszczęścia w domu.
Hmm.
Będziemy musieli przygotować jakąś ofiarę.
Tanekle.
Czasem wydaje mi się, że znasz Dabern lepiej niż ja. Opowiadaj. No dobra, oni sobie poszli. E, to ogarnięte. Czy mam jeszcze coś tutaj do ogarnięcia? Chętnie się przejdę na te mury, zobaczyć, jak wygląda ten sklepik tej e, Janki, czy jak jej tam było, której e, mamy pomóc te lwy ogarniać, nie? Tylko teraz pytanie, gdzie ona się znajduje. Czy na samym końcu? Pewnie na samym końcu to jest ta, co łupie kamienie. O, mamy sklepik. Yy, dobra, okej, dobra, tego nie chcę. Tutaj sobie chętnie przycupnę. O, jest. Jakieś wieści na temat moich lwów, wasza wysokość? E, co masz na sprzedaż? Czy mogę obejrzeć twoje towary? Naturalnie, świecidełka, artefakty, jedzenie, picie. O, okej. I tutaj mogę sobie właśnie kupić. Lekarstwo, solidne buty i wapień. Mam dwadzieścia dwa golda. E, nie wiem, czy chcę dysponować właśnie gotówką teraz, póki co, czy najpierw, e, najpierw wystarczy. Dobra, okej, do widzenia. Porozmawiamy później. W zamku nie mam nic do ogarnięcia już, także pora się zabrać za mapę regionu. I mamy tu otwarte pola. Czy to mnie coś? Tak, to mnie kosztuje cztery czegoś tam. Mamy nowe te brudne pobocza, to jest trzy, łysa łasica też cztery, zero, zero, zero. Czyli tutaj muszę ten posterunek wybrać. Yy, aha, mam dziesięć zapasów, czyli muszę tak rozdysponować te zapasy, żebym miał jeszcze tak. Tu mam trzy, tu mam cztery, tu mam cztery, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Tak mi nie starczy na wszystko, ale mogę ewentualnie dwa zrobić, tak? Także mogę do te brudne pobocza mam złoto, nagrodę, dobrobyt, przedmiot i dobrobyt. To może ja się udam tutaj za cztery punkty. Let's go. Co to będzie się wydarzyło? Nieskończone pola falującego zboża wydawały rozciągać się na wszystkie strony. Agentom w końcu udało się znaleźć ścieżkę prowadzącą do niedalekiej wsi. Wyszkolone oczy agentów dojrzały coś w błocie, odciski dużych łap prowadzące w kierunku pastwisk. Czyżby to były te nasze poszukiwane lwy? Okej, nagrody, przedmiot i dobrobyt. Okej, potwierdź. E, co dostałem za przedmiot? O, pożywny gulasz i piętnaście dobrobytu. How nice, how nice. I to się tutaj rozdziela, tak? Wieczne pastwisko i mroczne miasteczko. E, tu mam też cztery. Przedmiot i zmniejsz zagrożenie. Przedmiot i dobrobyt również na cztery. Mogę sobie pozwolić na dwie wyprawy. Na, mamy sześć, ale nie chcę też wydawać wszystkiego od razu, nie? Wiecie, o co chodzi. Łysa łasica, sam dobrobyt dostanę, a tutaj złoto. A złoto mi się chętnie przyda, także może sobie tutaj pójdę e, to ogarnąć. Eksploruj. Brudne pobocza. Nieco dalej agenci napotkali bandę chuliganów wywołujących zamieszanie.
To zadanie może poprawić twoją reputację. Przydzielanie większej ilości zasobów i osiągnięcie poziomu bonusowego zaowocuje wyższą premią dobrobytu. Okej, dobra, obszar eksploracji. Len, pożywny gulasz. Yy, to mogę dać, tego mogę dać, okej. Ale raczej chyba nie jestem w stanie yy, tego ogarnąć, nie? Dobra, nie, jednak nie. Zresetuj. Yy, ten ma trzydzieści, a ta ma też trzydzieści, nie? Dobra, no to lecimy. pięć golda tylko dostałem i dziesięć dobrobytu. Twoi agenci nawet się nie spocili i z łatwością poradzili sobie z bandytami. Dobra, mam złoto, dostałem. Okej, how nice. O, i nawet zasoby dostałem, także mam sześć. Mogę sobie jeszcze gdzieś się udać, coś poeksplorować. Łysa łasica masz cztery, to ma pięć, dobrobyt i zmniejsz zagrożenie. A tutaj mogę dostać przedmiot. To ja chętnie ten przedmiot bym chciał dostać, bo dobrobytu mam naprawdę sporo, także... A tutaj też jest przedmiot i dobrobyt. To może ja pójdę sobie tutaj e, i popchnę tego questa, jeżeli chodzi o, e, jak to się mówi, o te lwy, nie? Dobra, eksploruj. Mroczne miasteczko. Ku zaskoczeniu agentów królewskich, mieszkańcy okolicznej wsi przywitali ich ciepło. Rozkosztowali się świeżą, gorącą zupą i odrobiną ciemnego piwa. Dobra, przedmiot i dobrobyt, okej. E, jaki przedmiot? pięć dobrobytu i metal dostałem razy dwa. How nice, how nice. Mam dwa tylko te. Mroczne jaskinie ile? cztery. E, cztery. cztery. To jest zero. zero. A jeszcze raz sobie zobaczę to. Dobra, to już czytałem ostatnio. Co oni tutaj chcieli? W zasadzie tutaj bym mógł len zabrać i wybrać sobie ten, ten, ale mam trzy tygodnie na to, także na razie jeszcze nic nie będę robił, także myślę, że tu jest już chyba wszystko ogarnięte, bo nic więcej nie zrobię, nie? Dobra, w zamku nie mam nic do robienia, nie, nie mam, wszystko zrobiłem. Zbierz trzy tony wapienia, by odbudować mury. Dobra, archiwa, Aurela, to jest moja żona, Cedani moja córka. E, książę i księżniczka, dobra, no to już czytałem, nie? Pogromca lwów. Dobra, kontynuuj.
Boa.
Muszę wysłać ludzi, żeby odszukali lwa. Dobra, ale jak ja mam to zrobić teraz? Yy, p, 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 p. No nie, nie zrobię tego, no. Jak ja mam wysłać moich ludzi, żeby, yy, żeby szukali lwa?
To jest zbadane, to jest też zbadane. Dobra. Następny tydzień, moi drodzy. Będziesz potrzebować zapasów, by eksplorować punkty na mapie. No to już się ogarnąłem z tym. Naciśnij i przytrzymaj przycisk zbierz zapasy, by wymienić dobrobyt na zapasy. Dobra, okej. Zapasy będę potrzebował, no tam jest sporo tych lokalizacji, które mogę e, zbadać, ale jeszcze chętnie bym chciał tych agentów mieć, wszystkich. Dobra, tych sobie ogarnąłem. E, I teraz tak, e, jestem na minusie. To muszę sobie trochę dodać na plus, żebym miał trochę gotówki. Yy, oś pięć tego, zapasów też bym potrzebował. Yy, aż cztery dostaję, tak? dziesięć, czternaście, osiem, szesnaście, osiemnaście golda, czternaście zapasów. Myślę, że to powinno być spoko. Będę bardziej inwestował właśnie w te zapasy póki co, bo muszę mieć te, tą lokalizację, raczej te moje materiały na odbudowę tego mojego królestwa, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej, że tak będzie, będzie okej, nie? Dobra, tych agentów będę potrzebował na pewno, tych opłaciłem, podatki mam, surowce mam, zasoby też mam, metal, len, dobra, okej. No to lecimy do tygodnia numer trzy w takim razie, moi drodzy. Myślę, że chyba się nie pomyliłem i dobrze zainwestowałem yy, ten mój dobrobyt. Musimy dzisiaj wybrać lokalizację posterunku, wasza wysokość. Dobra, okej, wiem. No dobrze, zajmę się tym. Hmm, ciekawe, czy Cedani poczyniła postępy w kwestii swojego zadania. No okej, no dobra, no to mamy kolejnych petentów, nowy dzień, nowy tydzień, także będzie się działo w tym tygodniu, bo musimy dokończyć te questy główne i questy poboczne. Mamy trochę zasobów, mamy trochę golda, mamy agentów, także tym się, moi drodzy, zajmiemy już w następnym odcinku. Także ten odcinek dobiega końca. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Ja będę już uciekał, także trzymajcie się, moi drodzy. Cześć!